Studio Dziennik, program portalu informacyjnego Dziennik Wałbrzych. Dzień dobry, ja nazywam się Bartek Paulus, a z nami jest dzisiaj Jacek Drejer, dyrektor Muzeum Porcelany w Wałbrzychu. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, my zazwyczaj spotykamy się latem, wiosną, kiedy jest ten najwyższy sezon turystyczny. Wy na zimę nie zamykacie się jednak.
Nie, absolutnie nie zamykamy się na zimę. Oczywiście to jest taki trochę spokojniejszy sezon, kiedy nie mamy tylu turystów, ale to nie znaczy, że muzeum przestaje działać. Cały czas oczywiście przyjmujemy naszych gości. W tej chwili są to głównie grupy zorganizowane, ale liczymy, że w tym okresie przedświątecznym wszyscy, którzy do Wałbrzycha na święta przyjadą, zechcą też nas odwiedzić.
Wy w weekendy działacie, można przyjść, rezerwować bilety przez internet, to nic trudnego.
Oczywiście, muzeum jest czynne siedem dni w tygodniu, także zapraszamy. Oczywiście można kupić bilety na miejscu, ale można też kupić je przez internet. To jest zwłaszcza dobra propozycja dla tych, którzy planują jakieś dłuższe wycieczki tutaj po naszym regionie, żeby w konkretny dzień i o konkretnej godzinie do muzeum móc wejść.
A na początku grudnia będzie mała niespodzianka, tort. Z jakiej okazji?
No tak, szóstego grudnia dla nas to nie tylko Mikołaj, ale to jest też rocznica, kiedy muzeum przeprowadziło się do tego pałacu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku z pomieszczeń w, tutaj w pobliskim już nieistniejącym budynku przy dzisiejszej ulicy Rycerskiej muzeum przeniosło się do dawnego pałacu rodziny Albertich. No i też przeszło pod opiekę, w tym i finansową miasta, więc to jest już dziewięćdziesiąta siódma rocznica tej przeprowadzki. Z tego tytułu, z tej okazji zapraszamy wszystkich naszych gości po pierwsze na darmowe zwiedzanie tego szóstego grudnia, no i zwiedzanie z tortem, bo jak urodziny, to urodziny.
Trzeba się wcześniej jakoś zgłosić, wysłać maila.
Nie, absolutnie tutaj nie ma żadnych zapisów. Wszyscy, którzy przyjdą, po pierwsze zwiedzanie w tym dniu darmowe, no i taka słodka niespodzianka. Myślę, że nie tylko jedna, ale o tej możemy powiedzieć.
To na Mikołajki można zrobić taki prezent i zabrać znajomych, bliskich, rodzinę właśnie na spacer po muzeum.
Nie tylko można, ale trzeba.
Kolejna sprawa. My często rozmawiamy o nowych eksponatach, które tutaj pojawiają się w muzeum i wkrótce pojawi się taka niewielka być może rzecz, ale bardzo cenna.
Yy, tak, nawet całkiem sporych gabarytów, co pewnie będzie można ocenić już niebawem. Yy, tak, mówimy oczywiście o takiej grupie figuralnej, figurce yy, pochodzącej z fabryki znanej przed wojną fabryki fajansów w Pacykowie, to jest dzisiejszy teren Ukrainy. Yy, Figura, grupa figuralna zatytułowana Tańcząca para, pochodząca z lat dwudziestych ubiegłego wieku, trafi do nas, znaczy ona już trafiła, trafi na ekspozycję Pewnie w ciągu najbliższych dwóch tygodni to jest, to jest projekt, który realizujemy dzięki dofinansowaniu Narodowego Instytutu Muzeów, więc tutaj jesteśmy zobligowani tymi terminami, więc do piętnastego grudnia projekt się kończy. Ta figura na ekspozycji pojawi się na pewno wcześniej. Być może ten szóstego grudnia będzie też dobrą okazją, żeby, żeby właśnie zaprezentować ten nasz nowy nabytek. A mówię o tym, że jest to całkiem spora figura, no bo dobre trzydzieści centymetrów wysokości ma.
Mhm. Dlaczego ona jest cenna? Ona tysiąc dziewięćset dwudziesty któryś rok, rozumiem, czyli sto lat ma figurka prawie już.
Yy, mhm. Yy, Tak, mniej więcej tak ją datujemy. Dlaczego cenna? No, w ogóle fabryka fajansów w Pacykowie przed wojną była taką jedną z najsłynniejszych wytwórni tutaj na, na, na ówczesnych ziemiach polskich. W tej chwili bardzo mało obiektów pojawia się na rynku kolekcjonerskim. Jeżeli pojawiają się, to są to właśnie takie białe kruki. Nam pewnie nasi widzowie może pamiętają, w ubiegłym roku również dzięki dofinansowaniu właśnie z programu Narodowego Instytutu Muzeów udało się już kupić lampę gabinetową, też pochodzącą z tej wytwórni. No i ta figurka będzie stanowiła takie uzupełnienie, uzupełnienie tej naszej niewielkiej kolekcji właśnie z wytwórni w Pacykowie. Ale tak jak mówię, jest ona cenna dlatego, że dosyć mało obiektów jest w tej chwili na rynku kolekcjonerskim. Rzadko można trafić coś do kupienia.
Ją wkrótce będzie można zobaczyć tutaj w Muzeum Porcelany, ale wy zapraszacie nie tylko do tego, żeby oglądać tę porcelanę, która tutaj w Państwa zbiorach jest. Zapraszacie także na różnego rodzaju spotkania, zapraszacie na warsztaty, spotkania cykliczne, spotkania, podwieczorki u Albertich.
Tak, podwieczorki u Albertich dwa razy w miesiącu, dwa czwartki w miesiącu zapraszamy na wykłady, prelekcje, prezentacje, rozmowy. Różną to przyjmuje formę zależnie od tematu, bo właśnie każdy temat takiego spotkania jest, jest inny i myślę, że to jest dobra okazja, skoro rozmawiamy o tych naszych grudniowych planach, żeby zaprosić Państwa na siódmego grudnia. To będzie spotkanie, no właśnie świąteczne. Pani Joanna Stoklasek-Michalak z Muzeum Ziemi Kłodzkiej w Kłodzku tutaj przyjęła nasze zaproszenie i będzie opowiadać o symbolice Bożego Narodzenia w sztuce. Czyli to, mówiąc w takim dużym uproszczeniu, Państwo patrzą na obraz i widzą obraz, a historyk sztuki tam dostrzega przeróżne symbole i potrafi o tym opowiedzieć, dostrzec tam przeróżne nawiązania do mitologii, innych, innych tematów. Także zapraszamy serdecznie na, na to spotkanie, bo ono będzie właśnie takie dosyć wyjątkowe, przedświąteczne i pewnie dowiemy się, co jeszcze można zobaczyć na obrazach, które sceny z Bożego Narodzenia pokazują.
Te spotkania są bezpłatne.
Te spotkania są bezpłatne. Tutaj prosimy tylko o zapisywanie się troszkę wcześniej, no bo nasze możliwości lokalowe są dosyć ograniczone. Tam mniej więcej w granicach trzydziestu miejsc jesteśmy w stanie zapewnić, więc tutaj prosimy o zapisywanie się, ale tak, spotkanie jest bezpłatne, wykład, no i jak to na podwieczorki przystało, coś słodkiego i kawa, herbata też jest.
Jacek Drejer, dyrektor Muzeum Porcelany w Wałbrzychu. My za moment porozmawiamy o tych świątecznych propozycjach, które jeszcze są w muzeum, ale żeby o tym porozmawiać, przeniesiemy się do sali obok. Cały czas jesteśmy w Muzeum Porcelany. Przenieśli, przenieśliśmy się do innej sali. Ze mną jest Karolina Jefmańska, tutaj właśnie z Muzeum Porcelany. Będziemy rozmawiać o propozycjach, o warsztatach, które przygotowujecie w grudniu. Na początek warsztaty kreatywne, świąteczne warsztaty kreatywne.
Tak, zaczynamy warsztaty świąteczne już dwudziestego siódmego listopada, Mikołajki w Muzeum Porcelany. Są to specjalne warsztaty dla grup zorganizowanych, ale nie tylko. Będziemy robić skrzacie obrazy, czyli będziemy bawić się fakturą. To będą takie obrazy, które będą wychodziły z płótna. Za pomocą różnych materiałów będziemy tworzyć motywy świąteczne. Biskwitowe kubki Świętego Mikołaja, czyli będziemy biskwit, nieszkliwioną porcelanę malować farbami akrylowymi, akrylowymi w specjalne świąteczne wzory. Wiklinowe świąteczne stroiki, wieńce. Za pomocą różnego rodzaju ozdób będziemy tworzyć swoje własne stroiki, które potem oczywiście wszystkie te wytwory dzieciaki zabiorą do domu. Czeka nas też szóstego grudnia specjalne zwiedzanie z Mikołajem i jego pomocnikami o godzinie siedemnastej. Czekamy na dzieciaki. Warto powiedzieć też, że magazyn prezentów Świętego Mikołaja będzie czynny na dwa dni przed tą imprezą i rodzice powinni to zapamiętać. Ci, którzy chcą zapisać dziecko do nas właśnie na to specjalne zwiedzanie z Mikołajem i jego pomocnikami.
Ja postaram się teraz to uporządkować trochę. Już wystartowały kreatywne, ja mam tutaj ściągi trochę, mikołajkowe, świąteczne warsztaty i one będą do dwudziestego drugiego grudnia i to jest propozycja dla dzieciaków, dla dorosłych.
To jest propozycja dla dzieciaków, dla grup zorganizowanych, dla szkół, przedszkoli, różnych ośrodków, miejsc, w których dzieci przebywają na co dzień.
Można przyjść i wtedy wyszykujecie, tak jak tutaj mamy jakieś elementy i tworzycie.
Tak. Tak, to są grupy, to są grupy do dwudziestu pięciu osób, więc jeśli macie taką grupę dwadzieścia pięć osób, to zapraszamy na warsztaty, ale jeśli jest takich osób więcej i ta grupa liczy więcej osób, to też jesteśmy w stanie zrobić te warsztaty. Oprócz tego jeszcze dzieciaki sobie zwiedzą nasze muzeum. Dzielimy wtedy tą grupę na dwie części i impreza trwa trochę dłużej, ale też każdy wychodzi z jakimś fajnym świątecznym gadżetem własnoręcznie stworzonym.
Od pierwszego grudnia do dwudziestego drugiego grudnia Gwiazdka w Muzeum Porcelany i tu warsztaty dla Wałbrzyszan, czyli właśnie, rozumiem, te słoiki tutaj będą, tak?
Tak. Tak, tak. Gwiazdka w muzeum to jest nasza specjalna propozycja dla Wałbrzyszan i to są warsztaty, na które może umówić się każdy w wybrany przez siebie dzień i każdy może sobie zrobić prezent. Będziemy robić świąteczne słoiki, lasy w szkle, czyli będziemy w tym szkle sadzić rośliny, ale oprócz tego będziemy te lasy ozdabiać Po prostu świątecznie.
Czyli ten mech wyląduje w tym słoiku.
Mech, ziemia, rośliny, czyli jak zawsze wyląduje w słoiku, a oprócz tego będziemy jeszcze ozdabiać te lasy, żeby to była piękna świąteczna ozdoba na święta, ale też warto wspomnieć, że taki las może zrobić na przykład mama z dzieckiem albo dziecko z babcią, także indywidualnie jeden na jeden instruktor i, i dziecko robią taki las, zabieracie prezent do domu i to jest takie hasło, zrób sobie prezent po prostu w Muzeum Porcelany.
Możemy sobie zrobić prezent, ale to też może być pomysł świetny na prezenty dla kogoś, prawda?
Tak, dokładnie. I te warsztaty trwają do dwudziestego drugiego grudnia. E, można do nas dzwonić, zapisywać się, zapraszamy.
Mikołajki w Muzeum Porcelany, czyli szóstego grudnia, to już tutaj, tak jak wspominałeś, specjalne zwiedzanie. Będzie Mikołaj, będą pomocnicy.
Tak, e, specjalna ścieżka zwiedzania, my ją teraz tworzymy według scenariusza, będzie trochę teatralnie, e, świątecznie oczywiście. E, no, nie będzie to zwykłe zwiedzanie, na pewno dzieciaki oprócz tego, że dowiedzą się paru ciekawych rzeczy, zobaczą, jakie mamy zbiory, szczególnie skupimy się na eksponatach, które mają szczególny związek z Bożym Narodzeniem, ale też zostaną wprowadzone w historię, spotkają świętego Mikołaja, no i dostaną prezenty.
Karolina, tu rozmawiamy o rzeczach, które przygotowaliście specjalnie teraz na grudzień, ale cały czas w muzeum jest taka oferta, która się nazywa Osobliwe Przedmioty i gdzie je znaleźć w Muzeum Porcelany. To jest oferta, która podobno cieszy się bardzo dużą popularnością.
Tak, jest to specjalne też zwiedzanie dla najmłodszych i to jest zwiedzanie z fabułą. Dzieci spotykają Merlina, czyli takiego podróżnika w czasie. Merlin pojawia się u nas dwa razy w miesiącu, w soboty o godzinie dwunastej. On tu zwykle przez różne kanały swoje, wieloświaty, rzeczywistości zawsze tu jakoś trafia, chociaż Merlin jest bardzo taką osobą chaotyczną, często zapomina, jak się nazywa, więc dzieci pomagają mu ogarnąć to jego życie, a przy okazji dowiadują się, jakie osobliwe przedmioty były używane w dziewiętnastym wieku. Oglądają oczywiście nasze eksponaty naszego muzeum, no i się świetnie bawią.
I poznają historię porcelany.
Tak, tak.
Zapraszamy dzieciaki. Tych informacji warto szukać, rozumiem, na stronach internetowych, na mediach społecznościowych.
Tak, zaglądajcie na nasz fanpage Muzeum Porcelany w Wałbrzychu, tam są wszystkie informacje i zapisy oczywiście telefoniczne.
I zapraszamy.
Można dzwonić. Zapraszamy.
Karolina Jefmańska, Muzeum Porcelany w Wałbrzychu. To było specjalne wydanie programu Studio Dziennik. Dziękujemy bardzo.